Wydarzenia to główne źródło aktualnych informacji dla Polaków i najpopularniejszy program informacyjny w kraju. Tworzymy najbardziej wiarygodny i obiektywny serwis informacyjny. Wydarzenia. Codziennie o 18:50 w Polsacie i Polsat News. Jesteśmy zawsze w centrum wydarzeń.
Jest 6:30, czas na kolejne informacje Polsat News. Niepokojące doniesienia z Kabulu. Nad ranem było słychać odgłosy wybuchów. Na razie nie ma informacji o ofiarach. Szczegóły za chwilę.
Bo 2 dni przed rozpoczęciem roku szkolnego.
Bartosz Kwiatek, dzień dobry, zapraszam na wydarzenia.
Zamierzałem dokonać obywatelskiego sprzeciwu.
13 osób niszczyło zasieki na granicy z Białorusią.